I może przyjął przeprosiny od Nitra, to chyba sprawa między nimi. A oni się tam nie dogadali.
A Nitro prze- przeprosił...
Ja nic, chyba tam było w jednym, ale tak nie, nie wybrzmiało to.
Yy... A to ja nie wiem nic, ja też nie wiem nic.
No tam Nitro raz podał część wiadomości, Karol wyszedł na debila, później nie do końca podał całą wiadomość.
A właśnie, to było bardzo nieładne ze strony wuja.
No ale, ale to myślę, że to... Mm,
Mam nadzieję, że już wyjaśnione między nimi.
nie no, wyjaśnione, bo to później też poleciało tak, chyba było u chłopaków na aferkach, ale już to tak trochę mniej wybrzmiało.
Tak? Tak? A to nie widziałam.
Nie, no myślę, że, że to muszą sobie chłopaki ze sobą wyjaśniać.
No to nie widziałam też.
My do tego nic nie mamy, ja z Nitro jestem w stałym kontakcie. Jak poprosiłem go o akcję, żeby, żeby tutaj dołączył do tej inicjatywy, to od razu powiedział, e, powiedział, że on na ty, że, że jasne, że tak, zbierze dla was niezły team i myślę, że jutro wam to ogłosimy, bo, bo dzisiaj oni pewnie, o, dzisiaj przecież też jest na konferencji, więc dzisiaj już nie zbiorę.
Tak, udało mu się y, wysępić. <laughs> Ja zawsze mówię, że on tak sępi słodko na, na Instagramie, że no, bym zjadł za darmo jakiegoś donata ekipy, a bym się napił napoju za darmo. No ale dostaję fajnie.